Dzień dobry. Dzisiaj witam się z wami tutaj z szopki, znanej z naszych popularnych skądinąd, kurwa, wcześniejszych odcinków, moich odcinków wcześniejszych. Chciałbym poruszyć dzisiaj kwestie duchowe, kwestie takie prawdziwie, kurwa, asymetryczne do tego, co by się mogło wydawać. Na przykład, nie wiem, nasz rozmiar tu w kosmosie. Ile ziem się zmieści w Jowiszu? Kurwa, 1300 słyszałem. Ile Jowiszów się zmieści, kurwa, w Słońcu? 1300. Czyli ta kuleczka jest tak pierdolna i tak ciepła przy okazji, że ni mniej, ni więcej zapewnia nam temperatury niż tyle, żebym był w stanie sobie, rozumiecie, nie wiem, z kija zrobić deskę, żeby ją sobie wpierdolić w ścianę, żeby mi kurwa nie piździało, bo do tego jestem przyzwyczajony w zasadzie nawet założyć sobie kurteczkę, albowiem kiedyś stwierdziłem, że wytracę włosy, o tym już wspominałem, ale wielokrotnie chcę przedłużać po prostu temat, żeby dojść do pewnego wniosku w końcu w tym. No, ten wniosek nie jest za ciekawy, ale do tego jeszcze dolecimy. Tak. Pandemia w czasach pandemii. Ale kurwa kapa. Więc, jeżeli to Słońce, ta dupna nasza gwiazda, wokół której kręcą się podobnież planety i to wszystko, co tutaj obserwujemy, jakaś tam jest burza wielkości w kosmosie naszej Ziemi, słyszałem, wiecznie trwająca, zdaje się, znaczy może nie wiecznie, bo no, tu o przesadę zalatuje aż, ale no jest, tak? Mamy jakąś tam inną planetę, która jest czerwona, podobnież, nie wiem, mogła sama sobie zasadzić kopa w dupę, są takie teorie. Tutaj moja kobieta mnie wspiera, teraz się podśmiechuje lekko. Nie wiem dlaczego w zasadzie, nie mam pojęcia. Słuchajcie, i mamy te wszystkie wspaniałe kamole, kurwa, z tymi rzeczami, które się mogą wokół, kurwa, na nich wydarzać, prawda? Poszukujemy wody w kosmosie, kurwa, bo życie to woda i w ogóle nie zastanawiamy się, gdzie w czasie może być coś, co jest w czasie, bo jest definitywnie w czasie, po prostu gdzieś tam sobie krąży, różnego rodzaju emocjami nas przejmując, bądź po prostu sprawiając nawet, udowadniając nam wręcz, że można się poza czasem poruszać i poruszać się w czasie w zasadzie. Także jeżeli coś nie zależy od czasu, to ja to widzę jak nitkę, kurwa, włóczoną na igłę, która, prawda, no dobra, czym jest materiał? I teraz tak, 3D, nasze, tutaj, gdzie? Napierdala nam to słoneczko wesoło, jak już słyszałem. I kurwa, co się dzieje? Do czego dochodzimy? Że jest idealnie taka temperatura, żebym ja sobie mógł tu poradzić, rozumiecie? To słońce jest tak pierdolone, jak mówiłem. A przypadkowo jeszcze przez przypadek dotarłem do powstania księżyca. Jak w zasadzie księżyc zawisł na niebie, jak zaczął wyznaczać czas. W ogóle po co to zaczął robić? Kurwa, żebym sobie mógł co? Dzień ubrać w 7 dni tygodnia, nie wiem, poniedziałek, poniedzieli, wtorek, że powtórny. Czyli poniedziałek pierwszy, ale poniedzieli. Wtorek powtórny, środa środkowy, tak, w tygodniu, który ma 5 dni, czwartek czwarty, piątek piąty i sobota, bota A niedziela, no bo niedzieli, a zarazem zaczyna. No przejebane. Ogólnie no w czas nas to ubrało trochę i ten księżyc, wyobraźcie sobie, o którym teoria, która jest najbardziej prawdopodobna, tak podają, że ona jest najbardziej prawdopodobna, skąd ten księżyc tam kurwa mamy, który nam umożliwia widzenie. O, proszę bardzo, to jest współpraca, to jest, proszę bardzo, współpraca, miłość, to jest kurwa niezwykłe. Dobra, dziękuję. No, tymczasem powróciwszy do tematu, ten księżyc jest taki, że to coś kiedyś pierdolnęło, coś leciało, pierdolnęło, odskoczyło, rozumiecie? I tak się zawiesiło, bo nasza grawitacja to ściągnęła. Ja chciałbym jaśniej, przepraszam Huawei'u, współpracuj, tak powiem. O, jest fajnie. Dobra, poszła. Poszła. I będziemy prawić teraz, dlaczego ten księżyc, który tak niby pierdolnął, odskoczył i zawisł akurat tam, gdzie umożliwia nam wspaniałe podziwianie, kurwa, zaćmienia słońca. Kurwa, dlaczego się rozasł, zjaśniam ten zaćmienia słońca, że widzimy to niejako w obwolutce. Taką samą obwolutkę ma nasze oko. Jak spojrzymy się w źrenicę, zobaczcie. Kurwa, musiałbym sobie poświecić latarą jakąś chyba, nie widać. Nie widać będzie w tej jakości, na pewno mam taką złotą obwolutkę, jak kurwa czarna dziura, która wyrzuca z siebie materię niby kiedy ją wciąga. Wszystko wciąga, wszystko i tak se kurwa pomykamy. Tak, ten księżyc jest, rozumiecie, teraz taki zajebiście kulisty. Kurwa, no kuleczka po prostu. Coś pierdolnęło, odskoczyło, oczywiście, no to jest taka kurwa zajebista kuleczka. Tak. Księżyc jest czymś niezbadanym, niesamowitym, kurwa, jak on także w czasie działa. Widzicie już, jak działa, kurwa, objętościowo, jeśli chodzi o księżyc, on jest mniejszy od Ziemi, 1300 Ziemi, kurwa, w Jowiszu, Jowiszów 1300, prawda, kurwa, w Słońcu. Słońce wesoło napierdala, księżyc, proszę bardzo, mogę spojrzeć w niebo, który czasem na niebie robi mi takie jaja, że jestem w stanie podziwiać, kurwa, zaćmienie słońca. No jest to jebnięte co najmniej. Słyszałem, że to puste w środku jest, chuj wie co tam leży, Pumex, kurwa, i czym to jest, może jakimś naszym procesorem. Możemy się tak nad tym zastanawiać, możemy pod tym kątem, dobrze flow mi wróciło fajnie do sedna sprawa, a nie kręcić naokoło. Tak. Na Gdańsk przez, kurwa, nie wiem skąd zależy jeszcze, przez Kraków czasami nie warto jeździć, o. I tutaj dumam, prawda, nad naszą rolą w ogóle jako tako. No bo to już zaszło. Kiedyś według teorii Darwina, zdaje się, teoria ewolucji zresztą, że małpie zaczęło być za ciepło i kurwa zaczęła tracić futro, stąd mam kurwa włosy na rękach, prawda. Się nie czuć za dziwnie, tutaj to działa chyba bardziej pod względem receptorów nerwowych, aniżeli czegokolwiek innego. Jeżeli kurwa mam do wykonania, kurwa nie wiem, z drzewa mogę zrobić deskę, to z tego drzewa tą deskę upierdolę, żeby się wskryć do szałasu, albowiem piździć zaczyna i zauważyłem.
No, aczkolwiek no to słońce tak sobie tam gdzieś w pizdylion daleko jest i akurat mnie tak doświeca w takiej, kurwa, no, dawce, w jakiej tego potrzebuję, ni mniej, ni więcej. No tak naprawdę w skali kosmicznej to na to wychodzi. Kurwa, jest sobie ten księżyc, z którym są różne jaja powiązane, znacie pewnie różne teorie księżycu. I jestem sobie ja, który wytraciłem, kurwa, nie wiedzieć czemu futro, bo mi się, kurwa, za ciepło zaczynało robić. Jestem debilem, albo nie wiem, na co się pisałem, ogród Eden, prawda, nie wiem, pogodzenie, pomieszanie, w ogóle, prawda, dobro, zło, egzorcyzmy. Same założenie egzorcyzmu jako czegoś, co, kurwa, coś wnika, prawda, w te różnego rodzaju tam, nie wiem, ofiary, czy coś tam, jak to nazwać, no, raczej ofiary, po to, żeby pokazać, tak jakby po to, żeby pokazać, że ktoś przyjdzie, kurwa, z krucyfiksem i, prawda, wygoni. No można, tylko po co? No to takie ma to, kurwa, w sumie znaczenie takie, by to miało wydźwięk w całości sytuacji. Dla mnie jedynie. Mamy dużą liczbę snów jakiegoś rodzaju, nie wiem, wiecie, że coś, co się może przyśnić tobie i moment, w którym to będziesz opowiadał, nie zaczaisz nawet, że dwa stoliki dalej na stołówce albo gdzieś tam w barze, pubie, czy chuj wie gdzie, będzie siedziała osoba, która w jakimś tam momencie będzie słuchała tego, co ty mówisz i ty się w życiu nie dowiesz, że ten sen nie był dla ciebie. Są sny podpierdolki, są sny pojeby, są różnego rodzaju sny. Tak samo kiedyś dotarłem na stronie właśnie Fundacji Nautilus, wspominałem o tym wczoraj. Była taka sytuacja, że ja sobie w tym czasie łaziłem z moim ziomeczkiem, kurwa, pić piwko po parku. Dyskutowaliśmy dużo duchowo, ogólnie. Rozumiecie, jakie było moje zdziwienie, kiedy na następny dzień włączam, kurwa, internet, patrzę, Fundacja Nautilus, nowy artykuł. I były tam słowa, które napisała podobnież kobieta mająca, kurwa, i nie zawężaj mnie do kurwy, bo mnie tu burzysz nastrój, ty. Sprzętowe niedomaganie mam, takie lekkie, przepraszam za usterki. Tak. I o czym to ja mówiłem, bo mnie wkurwia to pudełeczko. Czekajcie, czekajcie, powrócę. Za szybko to leci, wiecie. No. Dobra, nic, muszę to urwać, nie będę się nad tym zastanawiał, bo mi to cały, kurwa, obraz zburzy, a mniej więcej o takie rzeczy może chodzić. Także. Dobra, szliśmy przez to, że produkujemy sobie różne rzeczy dla różnych, kurwa, potrzeb i w różny sposób to wygląda. I kurwa wierzymy, prawda, w jednego Pana Jezusa Chrystusa. Pas Oriona, Trzej Królowie, proszę ja was, nie wiem co wskazuje, kurwa, kiedy zaczyna się do obudzić słońce, tam w jakimś tam, kurwa, czasie, kiedy właśnie to przeżywamy, chodzi po wodzie, czyli odbija się w wodzie, kurwa. I zostaje tak napisane, że kurwa, no klękajcie narody. Kończy mi się pamięć w telefonie.
A sofcik jest naprawdę wyjebany. Pozdrawiam, pozdrawiam. Pragnę przedefiniować naszą rolę tutaj. Później możemy rozmawiać, bo bez tego to my sobie możemy z plasteliny polepić. Przy jednym stoliku, a przy drugim, nie wiem, kurwa, rozwiązywać krzyżówkę. Przy trzecim różne inne gówno jeszcze odpierdalać, bo będziemy wierzyć, że to ma sens. To ma sens tylko taki, żebyśmy się, kurwa, nie jebali, bo to mamy robić. To mamy robić, rozumiecie? Jesteśmy taką strukturą stworzoną do tego, żeby sobie wytykać, co można wytknąć i zauważać w sobie i zauważać wśród tego, że się zauważa w całym tym, kurwa, filmie, cyklu. To jest pojebane i musimy zobaczyć, że pewne sprawy są niewarte tego, jak one wychodzą. No, dobra, tymczasem dobranoc. Mam nadzieję, że się podobało. Mi się chyba, kurwa, podobało. Chociaż pierdoliłem może czasem kucopo. No, tymczasem.